Czy było warto? Odyseja dżinsowych Kolumbów to tytuł książki Liliany Arkuszewskiej, która jak wielu młodych Polaków opuściła ojczyznę, by szukać innego, lepszego miejsca w świecie. Czy znalazła je w Ottawie, gdzie obecnie mieszka? Mam nadzieję, że dowiemy się tego od niej samej. Dzisiaj moim i Państwa gościem z Kanady jest autorka książki Liliana Arkuszewska. Witamy serdecznie.
To ja witam również słuchaczy z Australii.
Pani Liliano, ja osobiście miałam okazję czytać Pani książkę i przeczytałam ją jednym tchem, chwilami myśląc, że czytam swoją własną historię. Proszę powiedzieć słuchaczom Radia SBS, o czym jest Pani książka.
Książka Czy było warto? Odyseja dżinsowych Kolumbów jest o wielkiej przygodzie. Ludzie, którzy zdecydowali się szukać lepszego miejsca na ziemi. Opuścili swój kraj. No i później podróż każdego z nas była niby inna, ale tak podobna, że właśnie dlatego wielu czytelników ma bardzo podobne uczucia do pani. Każdy się w nich odnajduje, kojarzy je ze swoimi własnymi. W związku z tym jest ta bliskość emigrantów i czytelników ze mną.
Skąd wziął się pomysł napisania książki?
Ja zawsze mówię, że sytuacje takie pełne emocji, to znaczy nie muszą być negatywne, nie muszą by to być nieszczęścia, mogą być i szczęścia. W każdym razie sytuacje związane z emocjami budują pomysły. One przynoszą te pomysły i taki pomysł przyszedł mi właśnie przed laty, kiedy miałam sytuację pierwszą w Kanadzie chyba taką bardzo ciężką, której towarzyszyły łzy i byłam tak bardzo rozgoryczona, że powiedziałam, że któregoś dnia całemu światu o tym powiem i napiszę książkę. I ta idea pozostała w mojej głowie przez lata. Później nie miałam czasu, bo praca i obowiązki nie pozwalały mi na to, ale czekałam i wiedziałam, że taki moment przyjdzie, że się wezmę za pisanie i przyszedł on, co prawda po 15 latach od momentu, kiedy idea wpadła do głowy, do momentu, kiedy zabrałam się za pióro.
Czy wszystko, o czym Pani pisze w książce, jest prawdziwe?
Wszystko jest z życia wzięte, tak, wszystko jest prawdziwe. Każda historia jest historią emigranta, nie tylko moją, ale innych napotkanych mi przyjaciół, znajomych na tej drodze emigracyjnej, czy w Paryżu, czy tutaj w Kanadzie, czy w Stanach. Wszystko jest prawdziwe.
Łącznie z imionami przyjaciół i rodziny?
To mogę powiedzieć prawie, dlatego że większość przyjaciół po prostu nie miało nic przeciwko temu, wręcz przeciwnie, chcieli, żeby były ich prawdziwe imiona, bo to jest również książka o nich. Jest tam paru znajomych, których nie miałam okazji spotkać w czasie pisania książki, w związku z tym nie miałam od nich pozwolenia i po prostu zmieniłam imiona. Nazwisk starałam się nie używać, ale imiona zmieniłam.
Jak rodzina, przyjaciele, ludzie najbliżsi Pani odebrali tą książkę?
I rodzina, i przyjaciele bardzo dobrze. Ja muszę przyznać, że tu miałam wielkie wsparcie wśród przyjaciół, a zwłaszcza wśród rodziny.
Razem prowadziliśmy rozmowy, które pomogły mi przypomnieć sobie te nasze losy, różne śmieszne albo mniej śmieszne sytuacje. Mój szwagier i siostra czytali każdy rozdział, który pisałam i dopingowali mnie, w związku z tym nie miałam żadnych wymówek, żeby przestać pisać. Także oni byli tym dopingiem, oni mnie wspierali bardzo. Bez nich i bez męża, który był moim najlepszym redaktorem, chyba nie dałabym rady. <laughs>
Pani Liliano, czy łatwo było wracać do wspomnień niejednokrotnie niewesołych?
Łatwo było wracać. Mi się wydaje, że napisanie książki jest również w pewnym sensie terapią. Jeżeli to wszystko się z siebie wyrzuci, co nas męczy, to jest lżej. I uważam, że jest niesamowicie ciekawą i bardzo taką satysfakcjonującą sprawą, jeżeli się życie przeżywa dwa razy. A mnie się to właśnie zdarzyło. Raz tak naprawdę na żywo, a drugi raz właśnie wracając wspomnieniami, opisując te wszystkie historie.
Nam się udaje to przeżywać razem z panią teraz, czytając książkę. Czego potrzeba młodemu człowiekowi, żeby wyjechać i na zawsze opuścić swoją ojczyznę?
Mnie się wydaje, że największym taką siłą jest desperacja. To tak brzmi może mocno, ale wydaje mi się, że to jest bardzo potrzebne. Ja porównuję naszą emigrację lat 80. do emigracji obecnej i widzę, że często właśnie w tych obecnych latach, mimo że wydaje się, że ta emigracja powinna być łatwiejsza, ponieważ świadomość powrotu do kraju, do przyjaciół, do rodziny, posiadanie paszportów wygląda zupełnie inaczej niż za naszych czasów, to mimo wszystko przez to, że nie ma tej desperacji, nie ma równocześnie determinacji, a bez determinacji, bez uparcia to niełatwo jest coś zrobić. Wydaje mi się, że ta desperacja tutaj bardzo pomaga.
Pisała pani Odyseję dżinsowych Kolumbów po latach, patrząc na wszystko z pewnego dystansu.
Tak.
Czy myśli pani, że książka wyglądałaby inaczej, pisana jako dziennik na bieżąco?
Na pewno wyglądałaby inaczej, dlatego że ja zauważyłam, że jak opisywałam swoje nawet młodociane lata, przedstawiając bohaterów książki, to znaczy siostrę, szwagra, męża, który był chłopakiem, <laughs> oczywiście jak żeśmy poznali, chodzili i skąd to wszystko się wzięło i wykluło i ta nasza więź. W każdym razie jak się pisze na bieżąco, to sytuacja nie jest często tak samo rozumiana jak z perspektywy. Mi się wydaje, że przez te lata bardzo dojrzeliśmy i życie nas wiele nauczyło, w związku z tym mogliśmy popatrzeć na to inaczej i wiele rzeczy zrozumieć, których przedtem nie rozumieliśmy.
Dzienniki moim zdaniem nigdy nie mają w sobie tyle emocji, co powieść, co opisana historia z perspektywy czasu.
Gdzie książka została wydana i czy trudno było ją wydać?
Książka została wydana w Gdyni przez wydawnictwo Nowa Res. Bardzo trudno było ją wydać. Ja tak nie wiem, czy gdybym zważyła wagę właśnie napisania książki, a wydania, to czy wydanie nie byłoby cięższe. To jest bardzo trudny okres i wydaje mi się, że dla autora bardzo emocjonalny okres, bo po napisaniu książki trzeba wysłać do różnych wydawnictw manuskrypty i z niecierpliwością czekać, co emocjonalnie jest takie przykre, powiedziałabym. No, ja w każdym razie nie jestem człowiekiem, który ma bardzo dużo cierpliwości, ale wyczekiwać z dnia na dzień i to przez miesiące, długie miesiące wiadomości, czy ktoś zechce wydać książkę, czy nie, a wiadomo, że ta książka jest dla mnie takim narodzonym dzieciem, to emocje po prostu są bardzo męczące. Ciężko wydać i jeszcze bardziej ciężko rozpromować. To są takie właśnie trudne sprawy, które niełatwo przeskoczyć.
Moje następne pytanie jest o promocji książki. Jakieś przygody z tym związane? Co, gdzie, kiedy, w jaki sposób?
Promocje książki zaczęły się właściwie w Polsce w miesiącu, którym wydałam. To był koniec czerwca, początek lipca 12 roku. Pierwsze promocje były w Szczecinie. Tam Szczecinianie otworzyli ramiona do mnie, zorganizowali wiele promocji, między innymi w Zamku Szczecińskim, gdzie była najpiękniejsza promocja moim zdaniem. Skrzypkiem, z pianistką, dziennikarka prowadziła to spotkanie. Aktorka Teatru Szczecińskiego czytała urywki książki. Masa ludzi przyszła na to, także było mi bardzo przyjemnie i niewątpliwie było to wydarzenie, które będę pamiętała do końca życia.
Tutaj zdradzę Państwu, że pani Liliana Arkuszewska pochodzi ze Szczecina, tak jak ja.
Tak jest, jestem szczecinianką, urodzoną szczecinianką i z tym miastem mnie bardzo dużo wciąż łączy. Ale później w innych miastach właśnie to jest przykre, niestety nie było nikogo, kto by się zainteresował, kto mógłby mi pomóc, żeby rozpromować tą książkę w innych miejscach w Polsce. Niestety wydawnictwo nie zrobiło praktycznie nic i cała ta promocja była na mojej głowie. To znowu było wyzwanie kolejne, ale tu z kolei w Kanadzie bardzo pozytywnie też odebrałam tę sytuację w Toronto, spotkania z czytelnikami, bycie na kiermaszu, podpisywanie książek. W Nowym Jorku bardzo przychylnie się ustosunkowali do mnie pisząc artykuły w polskich gazetach i książki znalazły się w księgarniach, chyba trzech księgarniach w Nowym Jorku. W Calgary również, także było parę spotkań, program telewizyjny w Toronto, program telewizyjny w Ottawie. Nazbierało się materiału, żeby na Google teraz można było łatwo je znaleźć.
Czy planuje Pani Australię jako miejsce następnego spotkania z czytelnikami? Gorąco zapraszamy.
Bardzo bym chciała i to jeszcze też z takiego osobistego powodu, ponieważ jak rozmawialiśmy z rodziną na temat emigracji i zdecydowaliśmy się na wyjazd, to Australia była podana przez moją siostrę i zachęcana przez moją siostrę. Ja niestety parłam na Kanadę, ale to też z przyczyn takich, że nasionko Kanady zostało mi zasiane w Peru, jak byłam, stąd ta idea. Ale siostra bardzo chciała, nie wiem co się ciągnęło do Australii, nie wiem czy stety, czy niestety, my jesteśmy tu, a do Australii nas ciągnie.
<laughs>
Także bardzo, bardzo bym chciała i mam nadzieję, że wkrótce to się spełni.
Pani Liliano, gdzie i w jaki sposób nasi słuchacze mogą zakupić książkę Czy było warto? Odyseja dżinsowych Kolumbów?
Książka jest w wielu, wielu księgarniach, z tym, że internetowo. W niewielu jest na półkach. W Szczecinie są chyba dwie takie księgarnie. We Wrocławiu słyszałam, że jest w Empiku na półce, ale tak jak obserwowałam w innych miastach, to większość jest, żeby zamówić internetowo. I muszę przyznać, że bardzo szybko te dostawy przychodzą, 1-2 dni i książki znajdują się w rękach czytelnika.
Jaka agencja najlepiej?
Merlin to jest agencja, która wysyła oczywiście na cały świat, ale wystarczy wystukać imię i nazwisko autora, czyli Liliana Arkuszewska i tytuł i pokaże się lista księgarni i linków, przez które można zamawiać. W Australii wiemy same po naszych doświadczeniach, że no niestety okres oczekiwania jest długi.
Tak, ja czekałam dosyć długo, ale może akurat wybrałam złą firmę.
Australia jest bardzo daleka. Proszę próbować.
<laughs>
Ja sądzę, że nie powinno być problemu, dlatego że dostaję e-maile od różnych czytelników i to praktycznie z wielu krajów.
Czy będzie kontynuacja przygód Liliany? Czy może następna książka na zupełnie inny temat?
Będzie kontynuacja. Nie na następny, na inny temat, tylko kontynuacja dalszego życia na emigracji i właściwie drugi tom będzie kontynuacją naszej córki. Te ostatnie trzy zdania w książce są początkiem następnego tomu i to będzie przede wszystkim historia o niej i jak my widzimy emigrację, patrząc już na dzieci, które dorosły poza granicami kraju.
I na koniec najważniejsze pytanie. Czy było warto?
Dla mnie było warto. Ja stanowczo stwierdzam, że było warto.
Dziękujemy serdecznie. Moim i Państwa gościem była autorka książki Czy było warto? Odyseja dżinsowych Kolumbów, pani Liliana Arkuszewska, szczecinianka z Kanady. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, Pani Elżbieto.